Witam Was w kolejnym odcinku, takie trochę inne per, pers, perspektywa. I z tej, i z tej strony ten, co się umie, a w tym odcinku luźny spinning, trochę inaczej zmontowany. Inna taka myśl miałem w głowie, więc spróbujmy z tym, spróbujmy z tym. Więc zapraszam Was do oglądania. W ogóle też druga sprawa. Yy, ogólnie rozpoczął się sezon szczupakowy. Yy, mamy to, mamy już któryś w sumie maja. So, w sumie takie dwie ważne informacje, więc pierwsza sprawa, yy, chwilowo nie będzie spinningu typowo na szczupaka przez jakiś pewien, przez pewien okres mały. Bo jak ktoś by widział, to, po, to połamałem sobie wędkę z mojej głupoty. Ogólnie miałem dwie wędki. Cała, cała, cała sytuacja jest tak prosta, bo tak, pierwszą wędkę połamałem na szczytówce, potem na spigocie mi walła, odrzucili mi reklamację. Drugą sobie kupiłem taką samą, czyli tego Skyline od Favorita, walła mi na spigocie. Na tym odcinku, co widzieliście. I potem ja tą po prostu wędkę odesłałem, odrzucili mi, potem wysłałem filmik, zwrócili mi kasę. Postanowiłem sobie kupić ultralighta tego mojego kochanego i wyszła taka inicjatywa, że no na razie nie mam kasy na wędkę, sobie na razie chodzę do pracy, zarabiam sobie na nią i żeby spełnić swoje marzenie, tak, bo sobie zbieram na wymarzoną wędkę, na, na multiplikator się przerzucę, więc będę was zapraszał później do obejrzenia mojej przygody z multiplikatorem, gdzie będziecie się prawdopodobnie fajnie bawić. To była tak szybka, krótka informacja dla was, więc zapraszam was dalej do oglądania. I co, szybki spinning, dużo rybek, więc żebyśmy się wyrobili szybko, więc no. Dobra, i spróbujmy sobie na dropshocie, bo dawno w sumie próbujmy na wdropie, bo wczoraj miałem takie fajne okonki. Bo było sześć okoni, jak dobrze liczyłem. Czekajcie, w sumie bym popróbował zaraz na dropa. Dropa, podrzutkę, jak to tak zwał. Kurwa. Dobra, i, i robimy siup. Też pewnie zapytać się, Przemek, dlaczego nie było odcinka na wtorek? Na jakiś czas rezygnuję z odcinków na wtorek, po prostu chcę mieć odpocząć sobie psychicznie, bo nagrywanie wtorek, czwartek trochę mnie rozwala. Rozwalało psychicznie, zniechęcało mnie do ryb. Ja wolę sobie nagrać na spokojnie, po swojemu, niż na chama, nawalać się, nawalać, nawalać. Będą oczywiście odcinki na YouTube, ale chcę się zająć trochę Instagramem, TikTokiem na przykład swoim, bo trochę to mam umarłe, a to mam, a trochę mam tam swoje, swoich trochę widowni, więc tutaj was zapraszam na mojego Instagrama, TikToka tak samo.
Więc taka szybko dla was, więc taka szybka dla was informacja, ale będę miał kurwa dużo do montowania. I szkoda, że nie nagrywałem w sumie wczoraj, bo wczoraj tak walło dużo koni, więc miałem chyba wczoraj sześć okonków. Tak samo zapraszam was na mojego I G, ten co łowić nie umie, więc powinna wam się pokazać, albo link w opisie klasycznie. Jest. Z dropa. O kurwa, przepraszam cię, okoń. W dropie jebnął. O, ale fajniutki, taki fajny, kur... O, ale go pożar, mordo. Ach, mamy jednego konia na sam starcie. Taki piękny okonek. Od morda i do wody. Lub na dropshota. Jest, odcin... O. Zajebał chociaż. Tutaj pewnie sobie tak trochę posiedzę. Kupiłem sobie podbierak nareszcie. Kupiłem sobie miareczkę z Westina, tą mniejszą pod okonki. I w sumie ją wyjmijmy i zobaczmy, coś dupnie dzisiaj. Sobie ją ładnie rozłożymy. Tutaj, to, tutaj w sumie zamierzam trochę posiedzieć, bo jest taka idealna pogoda na, na okonka z dropshota. Sobie szybko podbierak tutaj damy, żeby był na szybko. Składamy tą miareczkę. Trochę poskręcana, ale jak ktoś mówi, lepsze to niż mieć nic w sumie. Będziemy sobie je mierzyć, jak będzie okoń za okonkiem. Dobra. Taka już premium miareczka. Kurwa, zajebałem kołowrotkiem, ja pierdolę. I tak nauczyłem się rzucać. Nareszcie dobrze, wiecie? Ty, to kurwa skrzywiłem? Nie gadaj, że to skrzywiłem. Ale mi to pożar, śmierdziel jeden. Oczywiście na mojego kochanego, no na pięć gram główka, troszeczkę, troszeczkę grubo widzę. Na G F jeden, taki kolorek. Próbujmy tam trochę dalej, wiecie? A, też nareszcie zacząłem nosić okulary, bo muszę, tak? Bo nie chcę wylądować bez wzroku, więc muszę je nosić. Kurwa było.
Chuj. Dobra, jebła. Bo się już kurwa zraziła, widzę. Jest, kurwa. Je. Kolejny. No i to się kurwa nazywa. A chodź ty skurwysyn. Zmierzmy sobie go już, kurwa, nie kręć się. Bęben pracę, ty gówno. No, z piętnaście będziesz miał. Dobra, wykurwię mi. Kurwa. Znowu se przelotki porozpierdalam w tej wędce. No i kurwa, jednak się nie ukuła, kurwa, ty. Takie kurwa idiotyczne trochę zwijanie, ty. Takie szybkie, wolne już rybka, kurwa, jest. Kurwa, był. To chyba nazwę zwijanie na debila, kurwa, ty. Takie, no była, kurwa. Zwijanie na debila, ty. To nazwę poprawne zwijanie. U mnie, kurwa, nie ma. Ale tutaj lubią teraz ciężką, kurwa, gumę, widzę. Typu. Gdzie to mi wyjebało? Aż zajebałem, kurwa, mostek troszeczkę. Ty, dobrze kije nie połamałem. Dobra. Yy, kurwa, tamta guma znowu bez ogona wylądowała. Ale w dropszo, kurwa, one lubią chyba ciężkie uzbranie, widzę. Będę jedne, kurwa, ryb, rybackie. Rybskie. I... Dobra, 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 zupa z bobra, kurwa. Co mi tak, kurwa, szurasz? Bez kitu może coś rozjebałem przy jebaniem tym. A chuj wie. Chuj go wiedział. Kolejny, kurwa, taki majster piękny jest do wypierdolenia, wiecie? Czekajcie, spróbujmy za większą przynętą, wiecie? Spróbujmy na to coś. Jak zwał, tak zwał, nie wiem co to jest. To jest na jakieś kurwa gówno, nie wiem co to jest, szczerze powiem. Mam nadzieję, że to będą wpierdalały i to też ładnie. Dobra, spróbujmy, robimy wyrzucik.
O kurwa, co to było? Dobra, nieważne. Ja pierdolę. Co ja kurwa odpierdalam, ty? Już chcę rozjebać kurwa gumę. Co mi tak tu kurwa szura? Pierdolę, czekajcie. Dobra, szybko zmienimy gumeczkę na inny kolor w sumie tych pijawek. I widzimy się zaraz. Kurwa, tylko się jeszcze nie pokłóć. A kurwa! Ała, ała, ty szmato. Ja pierdolę, nic nie mówię. Dobra, ja ten łodzisko muszę szybko kończyć, bo mi się skończyło miejsce na telefonie. Polecam brać sto dwadzieścia osiem giga, gdy planuję coś nagrywać telefonem w cztery K sześćdziesiąt klatek. Więc ja powsłałem jakieś tam pliki i widzimy się w kolejnych odcinkach w kolejnym tygodniu. Były dwie rybki. Co mogę powiedzieć? Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Życzę wam miłego dnia, pięknego czwartku następnego, pięknego czwartku. Życzę wam miłego dnia, kawusi smacznego obiadku. Co tam wiecie, dobranoc, wyśpijcie się. Siemano!